Cześć wszystkim! Dzisiaj przyjrzymy się bliżej pompom zatapialnym Kalibr, które są popularnym wyborem dla wielu użytkowników. Pompy zatapialne Kalibr znajdują szerokie zastosowanie w różnych dziedzinach, takich jak odwadnianie piwnic i innych pomieszczeń, usuwanie wody z zalanych terenów, zapewnianie nawadniania w ogrodach i na polach, pompowanie wody z basenów i zbiorników wodnych, transport wody w systemach hydroforowych. Kalibr oferuje szeroka gamę modeli pomp zatapialnych, które różnią się parametrami technicznymi, takimi jak moc silnika, wydajność pompy, głębokość zanurzenia, rozmiar i rodzaj przyłacza. Jednym z popularnych modeli jest Kalibr N P C siedemset pięćdziesiąt trzydzieści pięć N. Ta pompa charakteryzuje się mocą silnika siedemset pięćdziesiąt watów, wydajnością trzydzieści pięć metrów sześciennych na godzinę i głębokością zanurzenia do dziesięciu metrów. Model ten jest wyposażony w wytrzymała obudowę ze stali nierdzewnej, odporna na korozję i uszkodzenia mechaniczne. Dodatkowo, pompa posiada zabezpieczenie termiczne silnika, które chroni go przed przegrzaniem. Kalibr N P C siedemset pięćdziesiąt trzydzieści pięć N jest idealnym rozwiązaniem do odwadniania piwnic, usuwania wody z zalanych terenów i innych zastosowań, gdzie wymagana jest wysoka wydajność i niezawodność. Cześć wszystkim! Dzisiaj przyjrzymy się bliżej pompom zatapialnym Kalibr, a konkretnie modelowi N P C S jeden pięć sześćdziesiąt pięć siedemset pięćdziesiąt. To popularny wybór wśród użytkowników, więc warto poznać jego cechy i możliwości. Zaczynając od specyfikacji, pompa Kalibr N P C S jeden pięć sześćdziesiąt pięć siedemset pięćdziesiąt to urządzenie o mocy siedemset pięćdziesiąt watów, które potrafi przepompować do one tysiąc pięćset litrów wody na godzinę. Jej wysokość podnoszenia to sześćdziesiąt pięć metrów, a średnica krocza wylotowego to one and a half cala. W praktyce oznacza to, że pompa ta doskonale sprawdzi się w przypadku usuwania wody z zalanych piwnic, studni, czy też do podlewania ogrodu. Jej niewielkie rozmiary i lekkość czynią ją łatwa w transporcie i montażu. Jeśli chodzi o eksploatację, pompa Kalibr N P C S jeden pięć sześćdziesiąt pięć siedemset pięćdziesiąt jest stosunkowo łatwa w obsłudze. Wystarczy zanurzyć ją w wodzie i podłaczyć do prądu. Ważne jest, aby pamiętać o regularnym czyszczeniu pompy, aby zapobiec zatkaniu. Jakie są zalety pomp Kalibr? Przede wszystkim są one solidne i trwałe, a ich cena jest atrakcyjna w stosunku do jakości. Dodatkowo, pompy Kalibr są łatwe w montażu i obsłudze, co doceniają zwłaszcza osoby mniej doświadczone. Niestety, jak każde urządzenie, pompy Kalibr mają też swoje wady.
Jedna z nich jest stosunkowo głośna praca, która może być uciążliwa dla niektórych użytkowników. Ponadto, niektóre modele pomp Kalibr mają tendencję do przegrzewania się, co może prowadzić do awarii. Jeśli chodzi o opinie klientów, to pompy Kalibr cieszą się generalnie dobrymi opiniami. Użytkownicy chwalą je za solidność, trwałość i łatwość obsługi. Jednakże pojawiają się też negatywne opinie dotyczące głośnej pracy i tendencji do przegrzewania się. Podsumowując, pompa zatapialna Kalibr N P C S jeden pięć sześćdziesiąt pięć myślnik siedemset pięćdziesiąt to solidne i niedrogie urządzenie, które sprawdzi się w przypadku usuwania wody z zalanych pomieszczeń, studni czy też do podlewania ogrodu. Jednakże przed zakupem warto zapoznać się z opiniami innych użytkowników i wziąć pod uwagę wady, takie jak głośna praca i tendencja do przegrzewania się.